Marketing jest absolutnie dzisiaj kluczowy, ponieważ marketing i branding, tak, czyli połączony to można powiedzieć, marketing i branding, to jest to, dzięki czemu w ogóle ludzie są w stanie do nas dotrzeć. To znaczy nikt się z tobą nie umówi na rozmowę sprzedażową, jeżeli w jakiś sposób go nie zachęcisz, jeżeli on w jakiś sposób ciebie nie znajdzie. Więc marketing jest absolutnie kluczowy, ponieważ marketing działa w ten sposób, że on daje widoczność, on daje widzialność i on daje wiarygodność. Natomiast robiąc marketing, docierasz do tysięcy ludzi, robisz skalę. No popatrzcie na przykład mój Instagram, czyli ostatnio, w ciągu ostatnich trzydziestu dni, moje posty w sumie zostały wyświetlone prawie czterysta pięćdziesiąt tysięcy razy. To znaczy, że ja może nie sprzedaję im dzisiaj, ale ja sobie wychowuję klientów na przyszłość. O tym też będziemy mówić, bo to jest paliwo rakietowe dla sprzedaży. Kiedy masz dobry marketing, to tak naprawdę wtedy nie musisz iść i prosić się, żeby ktoś się z tobą umówił na spotkanie sprzedażowe, tylko leady ci wpadają.